Spotkaliśmy się tutaj na spotkaniu autorskim z panią Martyną Górniak-Pełech. Chciałbym przywitać naszych gości tutaj licznie przybyłych. Chciałbym przywitać przede wszystkim wójt gminy Kutno, panią Justynę Sińską. Dyrektora Centrum Usług Wspólnych, pana Roberta Witczaka. Dyrektorów szkół oraz was wszystkich tutaj zebranych. Spotkaliśmy się tutaj z tego powodu.
Witam bardzo serdecznie i dziękuję bardzo za przybycie. Przede wszystkim nigdy nie planowałam wychować dzieci wielojęzycznych. Nigdy nie miałam takiego projektu, że obudziłam się rano i stwierdziłam, tak, będę miała dzieci wielojęzyczne. Nie, nie było czegoś takiego. Języki w tym samym momencie, czytanie, pisanie i również kultura, i również tożsamość. Minus wielojęzycznej rodziny, drodzy Państwo, kiedy mama nie rozumie swoich własnych dzieci, a już doszłam do takiego właśnie momentu. Co roku w Wielkanoc pieczemy ciasto hiszpańskie i dlaczego to robimy? Właśnie dlatego, żeby utrzymać wielokulturowość, właśnie dlatego, żeby te dzieci cały czas wiedziały, że język hiszpański to nie jest tylko język, to jest kultura, to jest całe życie hiszpańskie. Wiele osób mnie pyta, co z waszą tożsamością, co z tożsamością dzieci. W ogóle kiedy zaczęłam czytać o wielojęzyczności, w książkach filologicznych jest zawsze zaznaczone, dziecko nie ma tożsamości, wielojęzyczne dziecko nie ma tożsamości.
Książka kończy się, przynajmniej u mnie, niedosytem. Chce się jeszcze. Czy jest coś w planach?
Taki był plan. Taki był plan, żeby kończyła się lekkim niedosytem. Może będzie coś jeszcze dalej w tym temacie. Nie mówię nie.
Dziękujemy za spotkanie. Spotkanie z kimś niezwykle ciekawym, ciepłym, sympatycznym, z niesamowitą historią. Przenieśliśmy się dzięki Pani na drugi kraniec świata. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo i przede wszystkim dziękuję za przybycie.